Dociera do ciebie, czy już dociera?
With the win. Maybe after all it wasn't a very fair competition, but
Jeszcze nie dotarło, mam nadzieję, że dotrze.
A po tym skoku już tak widzieliśmy, stałeś tam przy domkach, tak patrzyłeś z nadzieją i myślałeś, że może to się skończyć tak wspaniale?
yes, the result was printed and that's how they have to take it. Wie groß war die Erleichterung letzten Endes, als dann der zweite Durchgang gecancelt wurde?
Na początku czekałem, żeby pierwsza seria się skończyła. Modliłem się o to, żeby się po prostu skończyła, a później modliłem się, żeby po prostu albo zostało tak, jak jest, albo skoczyć w drugiej serii podobnie i tak czy tak wygrać. No, drugą serię odwołali, ja jestem zwycięzcą, także lepiej być nie mogło chyba.
Mówiłeś na konferencji, że marzyłeś, żeby być w ogóle w Pucharze Świata. Tutaj tak naprawdę twój pierwszy taki poważny debiut w tym Pucharze Świata i od razu taki wynik.
Tak, w tamtym sezonie akurat nawet nie załapałem się do pierwszego składu na Puchar Kontynentalny.
Yeah, Andy was not really relieved about the cancellation of the second round. He would have liked to jump also the second round, but yes, the conditions have just not been good enough for a second round, and that's why they have to accept it.
Miałem takie problemy ze zdrowiem, z wyrostkiem, po których nie mogłem się trochę wyzbierać, no i nawet nie pojechałem na zawody Pucharu Kontynentalnego. Teraz przyjechałem tu na Puchar Świata i wygrałem, no to dla mnie to jest niesamowite.
A
Es gab eine etwas
<laughs>
pomogło ci to, że byłeś tydzień temu tutaj i trenowałeś z
kuriose Szene Ende des ersten Durchgangs. Anders Bardal
No myślę, że
Olkiem?
hat Schlierenzauer haben freiwillig verzichtet.
tak, no my już trochę tego śniegu zasmakowaliśmy tydzień temu.
Habt ihr da vielleicht auch schon mal mit den Jungs gesprochen, was da genau die Beweggründe waren?
Tory, rozbieg i tak się nie zmienił, także myślę, że coś to na pewno dało.
Jest duża różnica między zawodami właśnie Pucharu Kontynentalnego, tam gdzie do tej pory jeździłeś, a tutaj Pucharem Świata?
No jest, na pewno jest jakaś różnica, ale tak jak mówię, jeśli się dobrze skacze, to po prostu chce się skakać w jak najwyższej randze zawodów i myśli się o tym, żeby skakać tu dobrze, nie porównywać tam Pucharu Kontynentalnego z zawodami Pucharu Świata.
Yeah, Andy also hasn't talked yet with Anders or Gregor.
Drugi raz Polak jest liderem Pucharu Świata zimowego.
He, for himself, he would have waited till a jury decision or for some decision of his coach.
Jedyny był tylko Adam Małysz.
But everyone has to decide on his own, and that's
Czy no można lepiej zaczynać karierę?
Chyba nie.
how it went.
<laughs>
A co z Kuusamo?
Gibt es weitere Fragen an
Nie
No bo
André Schenkel?
wiem, teraz będę...
No właśnie.
ty chcesz jechać?
No oczywiście, że tak.
No.
No teraz będę jeszcze dyskutował z trenerem, wszystko na chłodno przeanalizujemy i wtedy będę wiedział.
Vielen Dank, thank you very much. Und auch von mir an dieser Stelle erstmal herzliches Dankeschön an die Kollegen.
Na razie nie mogę nic powiedzieć.
Ich hoffe, Sie hatten trotz des Chaos heute und vor angenehme Tage hier.
Mhm. Jak będziecie jakoś, myślisz już o świętowaniu, czy już do domu dzwoniłeś, czy to rodzice dzwonili, jak to
We hope you had a
Jeszcze ze
wygląda?
nice time in Klingenthal despite all these
skoczni nie wyszedłem, a <laughs>
Nie, ale...
problems.
już bym myślał o świętowaniu.
Thank you very much.
Nie, na razie jeszcze nawet telefonu nie miałem w ręce.
And yes, hope you have a good holiday.
Podejrzewam, że pewnie przyjdzie parę SMS-ów, a ktoś na pewno też będzie dzwonił. No, nie wiem, zobaczę.
Werner Schuster steht dann auch gleich nochmal hinten in unserer kleinen Kantinenecke bereit für Einzelinterviews.
To jednak Gregor Schlierenzauer miał rację. Krzysztof Biegun może być objawieniem sezonu?
Werner Schuster will wait back in the interview park for some single interviews if you want.
No zobaczymy, to jest pierwszy konkurs, no poczekajmy jeszcze jakiś czas do końca zimy. Wtedy będziemy mogli oceniać, czy miał rację, czy nie. Oby. Mam nadzieję, że miał.
A nie boisz się, że no wiadomo, teraz się musi pojawić zainteresowanie mediów. I myślałeś, że jak to może być, jak to kontakty, to cię nie przeraża? To jakaś...
Nie wiem, jeszcze tak za bardzo z tym do czynienia nie miałem. Zobaczę, jak to Jak to wszystko będzie się układać. Mam nadzieję, że to mi w niczym nie przeszkodzi i będę mógł dalej trenować, robić swoje, i robić to, co kocham po prostu.
Powiedz, taka żółta koszulka lidera to dodaje skrzydeł, czy raczej jest kamieniem, który będzie ciążył?
Czy się ostatni raz w żółtej koszulce lidera skakałem na Lotos Cupie chyba 5 lat temu. Także <laughs> wtedy dobrze się mi z nim skakało. Zobaczymy, jak będzie teraz. Mam nadzieję, że tak.
Ty, jeżeli pojedziesz do Kuusamo, a pewnie tak będzie, no bo trener główny chce, ty chcesz, znasz tą skocznię?
Nie, nigdy tam nie byłem jeszcze. Nigdy jej nie widziałem. Ani nie skakałem na niej.
Krzysiek, a ty cały czas mówisz, że najważniejsze są Mistrzostwa Świata Juniorów i teraz w tej żółtej koszulce Pucharu Świata to chyba trochę inaczej się patrzy, nie?
Najważniejsza jest olimpiada i Mistrzostwa Świata Juniorów. No, że tak powiem.
Przebojem się wdarłeś do tej drużyny, tak przed sezonem to spodziewałeś się, że to może tak szybko się wydarzyć?
Znaczy, żeby... Znaczy, no wiadomo, lato było super. Po wynikach było widać, no i cały czas tak myślałem, że miałem nadzieję i wiedziałem, że jeśli będę skakał tak jak skakałem latem, albo nawet lepiej, bo teraz chyba nawet lepiej, no to że myślałem, że mogę być w tym pierwszym składzie, no.
Czułeś, że dzisiaj nawet mimo tej złej pogody możesz tam tak daleko skoczyć i to może być tak dobra próba?
To był taki trochę skok. Dowiedziałem się, siedzieliśmy, czekaliśmy na decyzję. Miała być dopiero ogłoszona za 40 minut, a przychodzi trener do szatni, mówi za 15 minut start pierwszej serii.
Mhm.
Tyle co zdążyłem przelecieć się trochę, jakiś tam skippingów porobić, przebrać się i do góry szybko, zawiązać buty i skakać. I to było takie wszystko na szybko. Może to też pomogło, że nie myślało się o za dużo, a po prostu skok wyszedł sam automatycznie.
Piotrek Żyła powiedział, że on przed skokiem niestety poszedł zjeść. Ty też byłeś jeszcze na stołówce, czy ty na głodno, tak?
Nie, właśnie nie. Nawet nie byłem głodny, tam mi mówił fizjoterapeuta Łukasz, żebym szedł, ale jakoś nawet nie miałem ochoty jeść i może lepiej. Teraz się najem. <laughs>
Dobrze.
Będzie jakiś busik wesoły w drodze do domu, coś takiego?
Nie wiem. <laughs> Jadę osobówką dziś, także.
Aha.
<laughs>
Dobrze. Wszystkiego dobrego, dzięki.
Dobra.